Cześć! W dzisiejszym odcinku e, chciałabym Wam trochę opowiedzieć o e, kilku trikach urodowych, które z pewnością e, pomogą Wam w codziennym życiu. Twoje rzęsy będą bardziej podkreślone, jeśli na chwilę ogrzejesz zalotkę suszarką lub włożysz ją do szklanki z ciepłą wodą. Zalotka przejmie funkcję wałków termicznych, co spowoduje, że rzęsy będą podkręcone i bardziej utrwalone. Zastanawiasz się, jak uzyskać bardziej wyrazisty kolor kredki do oczu? Wystarczy, że chwilę przed użyciem podgrzejesz końcówkę zapalniczką i będziesz mogła się cieszyć mega intensywnym, nasyconym kolorem kredki. Masz zaschnięty tusz do rzęs? Jeszcze możesz go uratować. Wystarczy gorąca woda lub odrobina kropli do oczu. W pierwszym przypadku zanurz tusz do rzęs w szklance z gorącą wodą na kilka minut. W drugim przypadku wlej kilka kropel do środka i potrząśnij. To sprawi, że Twój tusz odzyska nowe życie i jeszcze przez jakiś czas będziesz mogła go używać. Na pewno znasz sytuację, w której rozkruszył Ci się puder lub stłukły cienie. Jest na to sposób. Wystarczy, że kupisz w aptece buteleczkę etanolu, wlejesz ją do pojemnika z pudrem, przyklepiesz łyżeczką, pozostawisz na chwilę do odparowania alkoholu i możesz cieszyć się nowym kosmetykiem. Chcesz, żeby zapach Twoich ulubionych perfum pozostał z Tobą na cały dzień? Nic prostszego. Wystarczy przed e, spryskaniem skóry perfumami mm, posmarować ją odrobiną wazeliny lub jakiegoś bezwonnego balsamu. To spowoduje, że perfumy utrzymają się na Twojej skórze cały dzień. Kolejną ciekawostką jest to, aby nie pocierać nadgarstkami po spryskaniu perfum, ponieważ przez to niszczymy molekuły zapachu i perfumy mogą być nietrwałe. Sposób na idealny manikiur? Pomadka ochronna. Pomaluj nią skórę wokół paznokcia, a po skończonym manikiurze po prostu przetrzyj paznokieć naokoło chusteczką bądź patyczkiem. Sposób na powiększone oko to biała kredka. Pomaluj nią linię wodną, dzięki temu zyskasz głębię spojrzenia, a Twoje oczy optycznie się powiększą.
Czy zdarza Ci się, że po przebudzeniu Twoja twarz jest lekko opuchnięta? Mam na to kilka sposobów. Pierwszym z nich jest umycie twarzy w bardzo zimnej wodzie. To wywoła terapię szokową i w pewnym stopniu zminimalizuje opuchnięcie. Kolejnym trikiem, który często stosuję, jest funkcja krioterapii w urządzeniu Be Glossy Pro lub po prostu szybki masaż wibracyjny. Ten produkt jest też świetnym gadżetem do wrzucenia do torebki, kiedy w ciągu dnia dużo pracujesz przed laptopem, a Twoje oczy są zmęczone, opuchnięte, możesz na kilka minut odchylić się w fotelu i podarować sobie chwilowy, relaksacyjny masaż. Jeśli jesteś posiadaczką skóry przesuszonej, zrezygnuj na co dzień z używania pudru. Wystarczy, że nałożysz zwykły podkład lub krem B B i to wystarczy na cały dzień. Puder ma za zadanie zebrać nadmiar sebum oraz zmatowić skórę, dlatego śmiało możesz z niego zrezygnować.